Mam tu ciekawy przypadek tranzystora dwa S C piętnaście dziewięćdziesiąt sześć, który pracował we wzmacniaczu. Działy się z nim różne dziwne rzeczy, można powiedzieć erupcje dźwiękowe, szumu, które zatykały cały wzmacniacz. To się pogarszało, poprawiało. I ten tranzystor zachowuje się bardzo dziwnie, to widać na charakterografie. Parametry na razie są niskie, dwadzieścia pięć woltów maksymalnie napięcie, moc strat sześćdziesiąt, sześćdziesiąt wata maksymalnie, eee, prąd pół miliampera na działkę, na jeden krok jeden mikroamper prądu bazy. Można sobie sprawdzić, jakie jest wzmocnienie, około dwieście. A teraz co ciekawego, jak zwiększyłem napięcie na kolektorze, to widać, rysują się te charakterystyki, co połówka sinusoidy. No i teraz to działa dobrze, tak? A, ale jak zacznę zwiększać napięcie, to jest dwa wolty, cztery, sześć, osiem, dziesięć voltów, no, dziesięć, zobaczymy, co się stanie. O. I dzieją się rzeczy niesłychane. Przełączę trochę zakres prądu, żebyśmy mogli to lepiej zobaczyć. Mamy, o. Zmniejszmy może nawet jeszcze, nie, wystarczy. Pojedźmy z prądem w górę. O. I pojawia się przebicie. Ciekawe, jeździ to po jakiejś krzywej, to wynikającej z, z rezystora ograniczającego prąd. Tak więc tranzystor się tu przebija w tym momencie. Prąd też jest tutaj jakby... No, zachowanie jest zupełnie dziwne tego tranzystora. Pewnie ci, co grzebią w krzemie, są to w stanie wytłumaczyć. O. Ciekawe. Ale jeszcze ciekawsze jest to, że ten tranzystor, jak go przeciążę, jak go przeciążę jakoś tak porządniej i o, widać, że przestaje działać. Widać, zagrzał się. O, powraca.
To ciekawe. No i to była przyczyna usterki jednego z urządzeń, które naprawiałem. Działa? Nie działa. Szumi. Jakby go schłodzić? Schładzam. Czy niewiele się zmienia? Nie, o. Coś lepiej? Nie. Co ciekawe, jak ten tranzystor w pewnym momencie czasem praktycznie przestaje pracować, ale go wyłączymy i za godzinę włączymy, pracuje. Może jakaś usterka struktury termiczna? Nie, nie. Co ciekawe, nie, nie jeden tylko, a większa ilość tych tranzystorów. Wyjmę, nie mam tutaj. No, mam tutaj drugi, o, taki sam. Wstawię. Zobaczmy. O, pracuje, pracuje, pracuje. Pracuje. Ten lepszy jest jakiś. Density damy troszeczkę więcej. Trochę więcej prądu i więcej napięcia możemy dać. No to jeszcze więcej napięcia. O. O. Jakieś pętelki z, z termicznych. Co ciekawe. No ale widać było. I tamten tranzystor działał, ale nie do końca.